Słucham.
Yy, Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Piotr Frączek, proszę bardzo.
Yy, Z panem Wydrzyńskim mogę prosić?
Już daję pana Janka. Panie Janku.
Dziękuję. Słucham, Wydrzyński.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie pan, z kim pan rozmawia?
Nie.
JakubGranatowski z tej strony.
O, dzień dobry panu.
Yy, proszę pana, chciałem zapytać, yy, co ma mi pan teraz do powiedzenia w sprawie mojego prawa jazdy? Może się pan wypowiedzieć w tej kwestii?
Co? Nie, z uwagi na to, że ja jestem e, pracownikiem, a nie e, pracownikiem Wydziału Komunikacji. Proszę się zwrócić do starosty i do naczelnika wydziału.
Proszę pana, pan był wcześniej, we wcześniejszych latach yy, pracownikiem starostwa yy, w dziale wydawania prawa jazdy. Pytam się pana, dlaczego moje prawo jazdy wcześniej nie zostało wydane? Może się pan wypowiedzieć w tej kwestii?
Proszę pana, nie chcę się wypowiadać w tej kwestii, bo podejmowane działania, które były, były z pańskim udziałem, przy pańskiej aprobacie, po rozmowach między naczelnikiem, panią Grażyną, jak ona się nazywa, Chęć.
Bo?
I ja w tej sprawie ani panu prywatnie, ani oficjalnie nie mam nic do powiedzenia.
Tak? To teraz najlepiej wszystko na panią Grażynę zwalić, tak? Proszę pana, pan ma mi dużo do powiedzenia, tylko pan mi nie chce powiedzieć.
Ja panu nic nie mogę powiedzieć poza tym, o czym żeśmy rozmawiali. Zdał pan egzamin na kontrolny, podwyższył pan kwalifikacje, a to, co teraz jest, to, to ja od półtora roku nie pracuję w Wydziale Komunikacji i proszę się kontaktować z panem Stryjakiem.
No zgadza się. Yy, proszę pana, ale żeby wyjaśnić to, co jest teraz, należy wrócić do tego, co było wcześniej, prawda?
A to jest ciągłość działania urzędu i proszę rozmawiać z naczelnikiem Stryjakiem.
No dobrze, ale pan był odpowiedzialny za te działania, które były podejmowane wcześniej, prawda? I pan za to odpowiada, nikt inny.
Odpowiada pan naczelnik Zenon Stryjak, który razem z panem, z pana babcią, z Grażyną podejmował decyzję w pańskiej sprawie. Tyle mam panu do powiedzenia.
Yy, proszę pana, a proszę mi powiedzieć, jak, jakie decyzje mogła podejmować moja babcia? No co pan mówi?
W oparciu o rozmowy z panem, z pana babcią, z pana, nie wiem, szwagrem czy kimś tam, i z panią Grażyną, z policją, ze starostą. Wszyscy byli zainteresowani łącznie z psychiatrami w pana sprawie.
Tak.
Tyle mam panu do powiedzenia.
Dokładnie, a z prokuraturą nie, tak?
No my nie jesteśmy prokuraturą i my z prokuraturą żeśmy nie rozmawiali.
No dobrze, ale dlaczego, dlaczego nie rozmawialiście z prokuraturą? W ogóle, tak?
No ja nie rozmawiałem.
Mhm, no to bardzo, bardzo ciekawe, proszę pana, bo wszystko jest ponagrywane i wszystko jest na dokumentacji.
No dobrze, dobrze.
No ja wiem, że dobrze, ja się też cieszę z tego powodu.
No to odsyłam pana do Wydziału Komunikacji, do pana Zenona Stryjaka.
Tyle mogę panu powiedzieć.
Tyle pan ma do powiedzenia na dzień dzisiejszy, tak?
Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję również. Do widzenia.